Ostatnio bardzo dużo w mediach mówi się o związkach, o relacjach. Jak wiemy, też powrócił temat alimentów pomiędzy Joanną Opozdą a Antkiem Królikowskim. Jest też teraz niesamowicie gorący okres w życiu Krzysztofa Skiby, jego nowej żony i byłej żony, która udzieliła obszernego wywiadu. Pani zdaniem komentowanie takich spraw publicznie przez osoby zainteresowane i w mediach, i na Instastory, i udzielanie wywiadów, to jest dobra droga?
To jest po prostu niekulturalne. Więcej nie dodam.
Pani by się na to nie zdecydowała?
Absolutnie. Zresztą dzisiaj przyjechałam z mężem, jesteśmy już prawie 30 lat razem i myślę, ja jestem pewna, że nas żaden rozwód nie rozdzieli.
A czy to nie jest trochę tak, że czasami te emocje właśnie wśród osób wypowiadających się biorą górę?
A jeżeli emocje biorą górę, to niedobrze. Słyszałam albo może czytałam takie bardzo mądre zdanie, moim zdaniem bardzo mądre, że serce jest ważne, ale głowa jest wyżej.